Przybyłych gości na oficjalnych podziękowaniach formacji HIPNOTIC M B P. W szczególności witamy pana posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej Zbigniewa Babalskiego. To dzięki Wam dziewczyny miały okazję przeżyć niezwykłą przygodę.
Zacni goście, a przede wszystkim rodzice i całym zespołem. Robicie, pokazujecie coś, co w dzisiejszych czasach jest dość trudne. Odkładacie na jakiś czas nawet te najnowsze smartfony, iPhony i te inne rzeczy. Bo przecież ten czas, zanim byście spędzili przed tymi ekranami, jesteście na sali.
Bring 'em out, bring 'em out, bring 'em out. It's hard to yell in your mouth. Bring 'em out, bring 'em out. Bring 'em out, bring 'em out. Bring 'em out, bring 'em Bring 'em out, bring 'em out.
Let me show you how to do it.
Gratuluję. Naprawdę osiągnęliście, osiągnęłyście ogromny sukces. Macie za co dziękować swoim rodzicom, którzy siedzą tutaj na sali, waszym opiekunom i trenerowi. Trzymam za was kciuki i powtarzam jeszcze raz, moc przeogromna. Serce po prostu szybciej bije. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również za to, że udział w Mistrzostwach Europy przyczynili się w dużej mierze do rozwoju tańca nowoczesnego na terenie nie tylko Morąga, ale również tam, skąd, skąd pochodzą niektórzy moi tancerze z Pasłęka i Braniewa. Dzięki Wam możemy być dumni z tego, że jesteśmy półfinalistami Mistrzostw Europy.
Ride with the mob, Alhamdulillah. Check in with me and do your job. Bird is the name, Ben Baller did the chain. Told him for the watch, Prezi plain Jane. Lamborghini chain, rest in peace to my superior. Hermes is like a fever, village in Liberia. T M Z taking pictures, causing mad hysteria. Mama see me on B T and start tearing.
Szczególne podziękowania należą się panu ministrowi Andrzejowi Śliwce oraz panu posłowi Zbigniewowi Babalskiemu za możliwość współpracy z P K N Orlen.
Półfinaliści Mistrzostw Europy, ale również i patrzymy pozytywnie na przyszłość do realizacji sportowych marzeń. To dzięki Wam będziemy na długo wspominać pierwsze dni lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Dzięki Wam mogliśmy rywalizować z najlepszymi tancerzami Europy, zdobywać tym samym taneczne doświadczenie. Wyjazd na te mistrzostwa i sam pobyt w Macedonii nie byłby też możliwy, gdyby nie wsparcie, pomoc rodziców.
Którzy swoim zaangażowaniem, poświęceniem, ciężką pracą, naprawdę ciężką pracą, pomocą za, w zorganizowaniu wielu, wielu naprawdę zadań, przyczynili się do końcowego sukcesu. Przy okazji też dziękuję moim tancerzom za to, że mi zaufali, za ciężką pracę, za wspaniałe chwile, za to, że ja wraz z nimi mogłem cieszyć się ze spełnionych marzeń.
Can you be him? If you want me, baby, don't be shy. Float a thousand miles, now we eye to eye. Left hand here, right hand on my side, side up. If you dare, wanna see the wild side, make a move. Or I'll make mine, I rule. I just want what's mine, take a move. Let me look down at all these girls that they doing you right. I came from.